A kuku, domyślam się, że każda kobieta może teraz mi zazdrościć. Jestem w naszym wielkim królestwie, królestwie sukien ślubnych, nie tylko i wieczorowych. Odwiedziłam dzisiaj Agatę z Bridal Gallery, która już od kilku lat razem z nami pracuje na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i nie tylko. Towarzyszy nam przy wielu akcjach i dzisiaj również mam ochotę porozmawiać z Agatą o tym, co będzie odbywało się podczas 23. wielkiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Witam Cię, kochana.
Dzień dobry.
Witam Cię serdecznie. Siema.
Witam. Siema, hej.
<laughs> Siema. Agatko, ja bardzo się cieszę, ponieważ od wielu lat pracujesz razem z nami przy wszystkich akcjach. Są to charytatywne akcje, społeczne akcje. Powiedz mi, co daje Ci udział w takich przedsięwzięciach?
Jest to dla mnie wielka przyjemność. Nie tylko samego robienia tego, co naprawdę lubię, ale jeszcze plusem jest pomaganie dzieciom. To jest super sprawa. Oczywiście zawsze kreujemy te piękne nasze kobietki.
Jest to królestwo dla każdej jednej kobiety, która przygotowuje się do tego jedynego, najwspanialszego dnia, tak? Co robisz, żeby ten dzień był łatwiejszy dla nich albo taki naprawdę zupełnie wyjątkowy?
To jest bardzo trudne zadanie, ponieważ żadna z panien, przyszłych panien młodych jest niedoświadczoną panną młodą, więc jak już zaczyna przygotowywać ten swój dzień, chce mieć wszystko w jednym dniu, a tak się nie da, więc trzeba popracować nad tym w zależności od sylwetki, w zależności od gdzie to wesele się odbywa. To dużo rzeczy wpływa na suknię ślubną i na całą oprawę wesela.
A czy zdarzało się, że jedna pani młoda była kilka razy panią młodą?
Tak. Naprawdę, ubrałam jedną pannę młodą dwa razy. Oczywiście dwie różne sukienki. I pierwszym razem i drugim razem była bardzo szczęśliwa. Mam nadzieję, że już trzeci raz nie przyjdzie.
To życzymy tej pani absolutnego szczęścia. A czy panie, które do ciebie wracają, opowiadają jakieś śmieszne historie, na przykład z swojego z wesela? Pamiętasz jakąś jedną z nich?
Jak najbardziej, przeważnie nie o sobie, nie to dlatego, że one przychodzą, ale przeważnie jak panowie się rozklejają i zaczynają płakać w kościele, albo ostatni sezon, gdzie w Polsce było bardzo gorąco, to był ślub weselu, więc taki wysoki, dwumetrowy pan młody po prostu się przewrócił, zemdlał.
Jak zobaczył tę kobietę. <laughs>
Za długo stał przy ołtarzu.
A ja myślałam, że na widok kobiety.
<laughs> Agata, to nie wiem, czy wiesz, ale masz bardzo poważne zadanie. To jest na tyle poważne zadanie, że każdy facet, który przyjdzie na finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ma zemdleć, <laughs> kiedy zobaczy nasze wolontariuszki. Powiedz mi, co już w twojej głowie rodzi się, jak przygotujesz nasze wolontariuszki, które będą w skali?
Okej, więc na pewno nie będzie to nic w klasycznym stylu ślubu jakiegokolwiek. To będzie szał zwariowane w naszych kolorach, czyli ivory biel, ale chcemy dać akcent też świąteczny oczywiście, więc myślę, że warto poczekać i będzie super.
Sponsorem, designerem mody 23. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Londynie, mnie i wszystkich wolontariuszek, które będą uczestniczyły w tej akcji, jest Agata i Bridal Gallery. Bardzo serdecznie Was zapraszamy na South Ealing. A teraz, Agatko, zaproś naszych gości, żeby uczestniczyli razem z nami 11 stycznia.
Więc kochani, jeśli jesteście w Londynie, to przyjdźcie, nie tylko żeby poglądać moje sukienki, prawda? Trzeba pomagać dzieciakom, trzeba pomagać w ogóle wszystkim na całym świecie, ale dzieci są bezbronnymi istotkami, więc dajcie siebie ile możecie, to nie musi być fortuna od każdego, każdy grosik się liczy. Zapraszam, warto, warto, a później takie buźki uśmiechnięte, banany, <laughs> więc zapraszam.
Uśmiechamy się jak banany, pozdrawiamy Was bardzo serdecznie z salonu sukien ślubnych i do zobaczenia 10-11 stycznia. Pa!